That I can't be.
W ogóle podobno bardzo dobrze jest zostawiać pościel na jakiś czas i na przykład otwierać balkon, żeby ona się trochę wywietrzyła. Ja ostatnio to praktykuję, chociaż nie ukrywam, że najbardziej mi się chce zrobić łóżko od razu jak wstanę, a nie później. Ale no myślę, że ma to sens, nie? Że ona tak się trochę wywietrzy.
See to believe all that I can't be. I see the way you move, rhythm talks and you listen.
Siemka, słuchajcie, ogólnie to ja się chyba w ogóle dzisiaj nic nie odzywałam. Szok, ale jakoś tak chcę się najpierw ogarnąć, <laughs> zanim do was zacznę coś tak gadać. Musiałam się rozbudzić, uczyłam się teraz matematyki, ale słuchajcie, godzinę zrobiłam może z 6 zadań i mam dosyć. Więc idziemy jeść. Ogólnie sprawa wygląda tak, że mam, już wam pokazuję, skyr pitny, waniliowy. Mam na niego straszną ochotę ostatnio i chcę coś zrobić z nim na śniadanie i pomyślałam sobie, że mogłabym zjeść płatki śniadaniowe. Ale nie jem płatków śniadaniowych, nie preferuję takich, bo są nieopłacalne ani zdrowotnie, ani makroskładnikowo, więc zrobimy sobie granolę z patelni. Patrzyłam trochę na przepisy w internecie, potrzeba na pewno oleju kokosowego, płatków owsianych. O, tego mogę nie mieć, chyba mam jeszcze resztkę. Więc co? Spróbujemy zrobić, co wy na to? Jedną porcję. Mam sobie 40 gram płatków. Teraz na suchej patelni będę tak przyprażać. Ja uwielbiam w ten sposób robić sobie bakaliowe kanapki. Podlinkuję wam przepis do mojego Instagrama na te kanapeczki, bo są pyszne. Ciekawa, czy wyjdzie w ogóle z taką małą ilością tych płatków, bo jak widziałam to w internecie, przepisy raczej były już, wiecie, na taką całą michę granoli. Ja też granolę jak robiłam sama, to piekłam, też wam mogę podlinkować. Zresztą na moim Instagramie jest naprawdę bardzo dużo przepisów, bo kiedyś byłam maniakiem przepisowym, teraz już trochę mniej.
Just see to believe all that I can't be. I see.
Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak pięknie ta granola pachnie. Same płatki owsiane, takie podgrzane, tak pięknie pachną. Wzięłam sobie jeszcze trochę orzechów nerkowca, żeby tak było jeszcze bardziej chrupiąco, bo właśnie zależy mi na tym, żeby było jak najbardziej chrupiące. Słuchajcie, olej kokosowy i miód. I teraz to będziemy mieszać ze sobą dokładnie. Mam nadzieję, że będzie chrupiące. Idę to zostawić, żeby wystygło. I za chwilę wracam. Nie chcę zapeszać, ale słuchajcie, chyba wyszło. Wystawiłam na balkon, idziemy zobaczyć, czy jest faktycznie chrupiące, bo bardzo mam ochotę na coś chrupiącego. <gasps> Jest chrupiące i to jak?
Ja mam już swój skyr pitny, no on jest fajny, bo on ma sporo kalorii, około 200, ale ma dużo białka, więc zamiast takiego mleka to super. No i taka granola zamiast płatków też zawsze lepsza. Jedzcie płatki, nie ma nic złego w płatkach. Po prostu tak jest, no trochę zdrowiej, nie? I bardziej odżywczo. Wam, że jestem mega zadowolona. Nie jest tej granoli jakoś dużo, ale rano nie lubię dużo węgli jeść, więc chciałam ograniczyć. Przydałby się tutaj jeszcze jakiś banan, ale nie mam banana, więc uważam, że jest naprawdę spoko i bardzo Wam polecam. Strasznie ciężko mi się dzisiaj skupić, Wam powiem. Nauką zrobiłam 6 zadań z matmy, a miałam zrobić cały arkusz, ale po prostu nie mogę. Nie mogę się sama za to zabrać, tyle czasu mi to zajmuje, że masakra. I też miałam zrobić 3 lektury z polskiego, zrobiłam 2. I nie liczę, że jeszcze uda mi się to dzisiaj ogarnąć, ale nie, nie uda się. <laughs> No, nie lubię się uczyć. Pracowałam teraz przez jakiś czas, też muszę jeszcze kilka rzeczy skończyć, ale problem jest taki, że chciałabym dzisiaj sobie zrobić zdjęcia. A teraz kończy się teraz światło, a ja wyglądam tak, więc raz, dwa, trzy i się przemieniamy, uwaga. Siema, to Natalia, ta sama Marta, w wersji lekko ulepszonej. Teraz byłam na spacerze, ale to dosłownie był 5-minutowy spacer. Robiłam sobie zdjęcia. Zrobiłam sobie mnóstwo zdjęć i żadne nie jest dobre. One mi w ogóle nie wychodzą w warunkach domowych. Teraz się spieszę, bo muszę... Plan jest taki ogólnie na wieczór. Teraz idę na siłownię robić dół w full make-upie, takim jak mam teraz. To się nie zdarza często, bo od razu pojadę jadę do baru. To jest bar? Tak, to jest chyba bar. Jadę do baru, bo Ada, moja psia psi dobra, miała wczoraj urodziny, więc dzisiaj opijać będziemy. Myślę, że nie będę piła dużo, bo nie będę piła dużo, ale jakiś drink na pewno wpadnie, myślę. Muszę teraz szybko zrobić obiad i wziąć wszystkie suple, więc musimy się, słuchajcie, spieszyć, bo Dominik oczywiście zaraz będzie. W takich chwilach ratują mnie obiadki KFD. Jaka dobra reklama! Te szybkie obiadki mają trochę za mało białka jak na mój obiad, bo ja w obiad najwięcej białka sobie dostarczam, ale cóż zrobić? Nie mam nawet chyba mięsa, wiecie, ani tofu. Na zakupy też wypadałoby się wybrać. Minęła dosłownie minuta, a ja już mam obiad, więc za to kocham te obiadki. Te wegańskie wszystkie moim zdaniem są pyszne, więc bardzo Wam polecam, a one są moim zdaniem bardzo tanie, bo kosztują chyba 8 ziko albo 10, więc szczególnie jak jecie, wiecie, gdzieś tam na mieście, na przykład w pracy potrzebujecie jakiś lunch mieć czy coś, to sztosik opcja, idę jeść.
Young, broken, independent, not broken, not quitting, I'ma get it. Even though I still struggle, I'm sufficient. Like what's up, aiming, how is business? Believe me, it's finna happen. They call them detours, we call it passion. How many no's you receive? I just stopped.
Ooh,
Dzisiaj są walentynki. Pierwszy raz od 4 lat jestem w ten dzień sama. Miałam dosyć walentynkowy weekend, bo cały weekend spędziłam dzień i noc z Dominikiem, więc było bardzo fajnie. Ale dzisiaj jestem sama, bo Dominik wyjechał na 5 dni. Dopiero w piątek się zobaczymy. Ma czasami takie często dosyć wyjazdy, więc jakby no to jest dla mnie już powoli normalne, niestety. Ja dzisiaj chcę coś porobić, jakby mam swoje obowiązki, więc ten dzień po prostu myślę, że będzie składał się z czegoś przyjemnego dla mnie. Chcę sobie zrobić zarąbisty wieczór, spa z winem, może coś dobrego do jedzenia zrobimy. Robimy teraz śniadanie, a śniadanie jako że jest walentynkowe, a ja mam różowy barwnik, będzie słodkie i w kształcie serduszek. Tak sobie postanowiłam. Dzisiaj w ogóle na siłowni będę robiła górę, też chcę nagrać rozciąganie, a to zobaczymy. Bo muszę dbać o białko, więc musi na pewno się znaleźć tam skyr, na pewno odżywka białkowa. Ostatnio mam taką nową X-Way, to jest mieszanka WPI, WPC i WPH. Kokosowe trufle, smak cudo, po prostu cudo. Jajko i na tym się kończą moje zapasy białka, które mogę tutaj wykorzystać. Jemy, tak bez przepisu zrobimy. <laughs>
Can't keep loving me. One foot outside the door. Need to let it go. Let it go, baby. Baby, I was too hard on you when I say that we were through. Knowing all along how much I need you to. But it's just some things you gotta throw in this game of love. Oh, you hurt me first, so you gotta make it up. Baby, you got your issues.
Mam jedynie zastrzeżenia co do konsystencji, bez sensu dodawałam to mleko jeszcze potem, trochę głupio, to tak, że dodałam, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak robi się z owocami babeczki, to trzeba zawsze pamiętać, że te owoce puszczają soki i czasami ta babeczka może wyglądać, jakby była jeszcze, wiecie, nie do końca zrobiona, a jest zrobiona. Ja tak mam teraz, bo troszeczkę mi się u góry spaliły. Wyglądają super, jestem mega szczęśliwa, że sobie je zrobiłam. Nie mogę się doczekać dzisiejszego dnia, chciałam powiedzieć. Ogólnie mam bardzo dobry dzień, mam nadzieję, że ta energia mnie dzisiaj nie opuści, bo czasami jest tak, że mam tą energię, nagle ona tak spada i nagle jest fala przygnębienia. Takie jest życie, ale ogólnie sobie pracuję teraz w kuchni. Mam pyszną kawkę, do pracy mam jedno z moich ulubionych zadań do dokończenia, więc myślę, że pewnie tak z 1,5 godziny będę teraz sobie pracowała. Powinnam się dzisiaj jeszcze pouczyć. Zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, mam już babeczki, wyszły naprawdę bardzo spoko. Trochę je za długo piekłam jednak, bo widać, że dół jest taki no mocno spieczony, ale pachną nieziemsko.
Bye bye. It's Over. Let it go, let it go.
Oj. Skończyłam pracę na dzisiaj prawie w 100% i teraz ogarniam się na siłkę. Słuchajcie, po raz kolejny lecę w tych leginsach Shape and Comfort, góra i dół. Chcę dzisiaj też nagrać trening na siłowni dla Was rozciągający. Zobaczę, jak to będzie z miejscem.
Motherfucker, you crazy. Motherfucker, you crazy. Motherfucker, you crazy. Motherfucker, you crazy. Being had potential, being had the brain, being had the smarts, being had the flame, being had the ethic, being had the weight, being had the structure, being had the fate, kept it being frank, just to keep it frank. All opinions watched, they ain't mean a thing. They just see the fame, they just see the chain, they won't see the practice, they just see the game. I'm winning, I'm winning, I'm winning. In my mind, I gotta keep a tunnel vision.
Cześć, słuchajcie, mam nadal dobry humor. Ogólnie na treningu udało mi się nagrać trening rozciągający, taki, który ja robię, po prostu rutynkę rozciągającą, makaron. Jeszcze muszę zobaczyć pod kątem technicznym, bo jakby ja tak robię te ćwiczenia, a ja nie jestem w ogóle specjalistką. Więc zobaczymy, czy wstawię, ale wyszło spoko. Trening też zrobiłam bardzo dobry, robiłam w górę, więc nie było źle i od razu poszłam do Lidla. I teraz będziemy robić kolację. Makaron pesto z kurczakiem. Dzień dobry. Tak, ja czekałam cały czas, żeby otworzyć to wino, ale jedno to za mało.
Jak za mało?
No bo ja bym chciała to...
No może ten, niech Marta poczeka, ja zadzwoni do Agaty.
Cześć, słuchajcie, mamy dzisiaj wtorek. Jestem totalnie, ale tak totalnie bez energii. Byłam już na spacerze. No, mamy 9:30, ale totalnie nie mogę się za nic zabrać. Więc stwierdziłam, że dzisiaj po prostu zamiast robić coś przed śniadaniem, to zjem najpierw śniadanie, bo też czuję trochę głód. Może jak zjem, to dam sobie trochę energii. Dzisiaj w planach nauka, arkusz z matmy, opracować dwie lektury z polskiego. Muszę to zrobić, bo ja się ostatnio strasznie mało uczę. Jak tego nie zrobię, to... Muszę się zmuszać strasznie. Robimy sobie po prostu omlecika na płatkach owsianych. To dziwna akcja, bo wczoraj przestałam nagrywać. Z tego co pamiętam, to skończyłam nagrywać, jak pokazałam wam zupę, której i tak nie zjadłam z moją mamą, bo okazała się tak, słuchajcie, słona, że w ogóle się nie dało tego zjeść. Autentycznie nie pamiętam, kiedy zrobiłam coś tak przesolonego. Miałyśmy do tego pesto, zrobiłam kurczaka z pesto i makaronem i pomidorami. Tego wam już chyba nie pokazywałam i następnie po prostu poszłam sobie wziąć kąpiel i piłam sobie pyszne winko, które oczywiście wliczałam. 300-400 kalorii mi poszło na to wino. Zresztą podsumuję wam teraz wczorajszy dzień. Jadłam, słuchajcie, genialne lody z Lidla za 9 zł, które mają 20 gram białka i 330 kalorii. Ja o tych lodach już trochę słyszałam, to są takie potencjalnie mało dostępne lody w Lidlu i one, no to jest Fenomenalne, tak? 20 gram białka w lodach, które mają 300 kalorii, to naprawdę ma bardzo dobry makro i cena jest świetna, bo są bardzo podobne lody na rynku w Kauflandzie, które kosztują 20 zł. Tam 19 albo 18, więc no jakby 50% taniej i tamte nie mają tak dużo białka. Tamte mają dwa razy drożej i dwa razy mniej białka mają, bo mają tylko 9 gram. Słuchajcie, teraz Mister Maseł o smaku orzechy z migdałów i fit dżemiki. No po prostu kocham to. Ja głównie dlatego jem rzeczy na słodko, bo po prostu nie ma nic cudowniejszego. Mam moje żarełko. Tu jest dżemik, jest trochę skyru, jest troszeczkę masła migdałowego, jest banan. Mam nadzieję, że się całością najem i że nie będzie miało za dużo kalorii, bo zaraz będziemy podliczać. Strasznie dziwny dzień dzisiaj. Nienawidzę, jak pogoda tak się zmienia. To jest w sumie moja wina, że uzależniam troszeczkę nastrój od pogody, ale chyba większość ludzi tak ma. Nawet czasami nie zdaję sobie sprawy z tego, jak bardzo uzależniamy właśnie nastrój od pogody. Ale rano była okropna pogoda, szaro, wiało, padał deszcz. Więc ja, wiecie, miałam taki mudzik taki chilloutu i trochę lenistwa, a teraz jest słońce, to od razu mam wyrzuty sumienia, że jestem leniwa. W ogóle mam wyrzuty sumienia, że nie zrobiłam wszystkiego, co miałam zrobić. I znowu dziś odzywają się we mnie takie głosy z czasów mojego życia, kiedy jedyny sens istnienia to była produktywność i jedyne, co mogłam robić w ciągu dnia, to puk, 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 odhaczać zadania z listy. Teraz już wiem, że nie o to chodzi w życiu. Chodzi o to, żeby żyć i być tu i teraz, a nie żeby być cały czas w biegu i cały czas być produktywnym. A kiedyś sobie myślałam, że tak o to chodzi. Lecę właśnie na autobus. Chwilę się uczyłam z polskiego, z matematyki sobie odpuściłam, ale za to idę na korepetycję. Udało mi się dzisiaj zapisać, bo ciężko wam powiem, ciężko. 15:03, dobra, muszę lecieć. Wracam za godzinkę, pewnie jeszcze pójdę najbardziej jak się da pieszo sobie gdzieś, żeby się przejść i widzimy się potem. Hejka, wróciłam już z korepetycji, miałam małe opóźnienia po drodze przez to, że jakiś pan ubił się w autobusie. Ale już jestem w domu, mamy 18. Za pół godzinki mam spotkanie z pracy, więc pozwoliłam już sobie sama zrobić szybko obiad, bez relacjonowania wam tutaj, ale to jest makaron, warzywa i kurczak, to wszystko. Jedna z moich ulubionych rzeczy do jedzenia ostatnio. Siema, słuchajcie, mamy dzisiaj środę. Ogólnie to nie pokazywałam wam chyba wczoraj znowu, co zjadłam na kolację. Był to skyr z bananem i masłem orzechowym, ale pokażę wam kaloryczność wczorajszego dnia. Celem tego odcinka nie jest już pokazywanie wszystkiego, co jem. Też będę chciała to robić i się starać, ale już nie tak obsesyjnie, że każdy kęs muszę wam pokazywać.
Celem tego odcinka jest po prostu pokazywanie, że każdy dzień jest zaliczony, jeżeli chodzi o deficyt kaloryczny i jakie będą efekty. Bo nie ukrywam, że w sumie odchudzam się, ale są takie dni, kiedy naprawdę nie liczę tych kalorii, bo po prostu nie mam do tego głowy. Też pewnie mi się nie za bardzo chce to robić. I wiecie, tak jem na oko i nie zawsze jestem tego pewna, więc mam nadzieję, że jeżeli będę teraz coś takiego robiła, to będzie o wiele bardziej efektywne, efektowne. Więc ogólnie pokażę wam. Z 1900 przeszłam na 2000, 2100 kilokalorii i pokażę wam teraz. Widzicie? Tutaj jest kalendarz z wszystkimi dniami, o nie, to jest styczeń. Tutaj jest kalendarz z wszystkimi dniami, kiedy liczyłam kalorie. Na to nie patrzcie, bo tutaj po prostu jeszcze było 1900, a już jadłam więcej. Więc chciałabym, żeby było od poniedziałku 15 zielonych dni, bo dokładnie 15 będzie zielonych dni. Zaraz robię sobie kanapeczki, już obliczyłam, ile to wyjdzie kalorii. Moim zdaniem chleb jest mega nieopłacalny na śniadanie, nie wiem. Mówię, że chleb jest zły, no na przykład ja teraz sobie jem chleb, ale lepsze są owsianki, bardziej się najem. Kostka tofu z humusem, a tutaj masło migdałowe i banan. Jeszcze teraz sobie zaraz dodam fit dżemik. Takie śniadanko. Jestem po treningu siłowym i po korepetycjach. O, nie wzięłam kamery, przepraszam, ale trening siłowy zrobiłam bardzo mocny dzisiaj dół, więc też bardzo, bardzo dzisiaj dbamy o białko. Nie może go być mniej niż 150 gram. Tyle ja jem. Miałam gdzieś kurczaka z warzywami, już nawet sobie przygotowałam, ale totalnie nie mam ochoty na kurczaka, więc zrobimy sobie tuńczyka. Sałatka z tuńczykiem, zapraszam.
I give my 2 cents to hold on. Feel the despair in my eyes. You see it, but look on. Hold me, please.
Pokażę wam, jak wygląda kolacja za 700 kalorii. Nienawidzę, szczerze mówiąc, jak mi zostaje na kolację tak dużo kalorii, bo nie wiem nigdy co zjeść, bo czuję taką presję, że mam 700 kalorii, to mogę zjeść, kurde, no to ciasto bym mogła zjeść jakieś. Tosty francuskie na maśle, jajko, mleko. Podsmażamy duży banan, skyr z fit dżemikiem i shake białkowy z bananem i mlekiem. 700 kalorii. To był bardzo dobry dzień, jeżeli chodzi o dietę, więc pozostaje mi tylko być z siebie dumną i iść spać.
Bad high. This must be what bad feel like.